W Prezydium Rady Ministrów odbyło się inauguracyjne posiedzenie Naczelnej Rady dla Spraw Młodzieży i Kultury Fizycznej. Na posiedzenie przybył prezydent Bierut, premier Cyrankiewicz, marszałek Żymierski, członkowie rządu oraz przedstawiciele organizacji młodzieżowych. W przemówieniu swym prezydent Rzeczypospolitej zaznaczył, że naczelnym zadaniem instytucji występującej pod piękną nazwą Służba Polsce jest wychowanie nowego człowieka, który kształtować będzie najbliższą przyszłość naszego kraju. W gmachu Warszawskiej Politechniki otwarto pokaz makiet i plansz wystawy Ziem Odzyskanych. Prezydent Bierut i członkowie rządu z dużym zaciekawieniem oglądali interesujące projekty. Model placu wystawowego. Akcentem zasadniczym jest smukły stumetrowy maszt. Wystawa wrocławska zaznajomi społeczeństwo z odbudową ziem odzyskanych i uświadomi całemu światu znaczenie, jakie posiadają one dla państwa polskiego i jego gospodarki. Tegoroczny Tydzień Ziem Odzyskanych rozpoczął się wielką manifestacją w Wałbrzychu, w której mimo ulewnego deszczu wzięły udział tysiące górników i osadników. Na uroczystość przybył wicepremier i minister ziem odzyskanych Władysław Gomułka, który powiedział: zapewnienie bezpieczeństwa naszych granic zachodnich jest osią polityki rządu polskiego. Tym samym służymy najlepiej sprawie utrwalenia pokoju w Europie. Kończąc przemówienie, wicepremier zaznaczył, że podniesienie ekonomii naszego kraju wymaga olbrzymich nakładów pieniędzy i pracy. W tym roku na ziemiach odzyskanych zostanie zainwestowane sześćdziesiąt pięć miliardów złotych. Jedną z poważniejszych inwestycji na tych terenach jest osuszenie żulaw. W roku czterdziestym szóstym sto dwadzieścia tysięcy hektarów znajdowało się pod wodą. Dzisiaj czeka na osuszenie tylko cztery tysiące hektarów. Po odwodnieniu przy pomocy pomp podpala się pozostałe sitowie i trawy. A zaraz po tym ziemia zostaje zaorana specjalnymi pługami talerzowymi.
W ten sposób uzyskano siedemdziesiąt pięć tysięcy hektarów ziemi ornej. Z tej ilości czterdzieści pięć tysięcy znajduje się już w uprawie. W końcu roku czterdziestego dziewiątego osuszone zostaną całe Żuławy. Będzie to jeden z najbardziej urodzajnych obszarów naszego kraju. Na Podhalu rozpoczęły się już prace w polu, choć w górach śnieg jeszcze nie stajał. Wojciech Cardaś rozpoczął siejbę tak, jak to czynili jego przodkowie. Szczęść Boże! Życzymy pięknego plonu. Po dziewięcioletnim pobycie za granicą wróciła do kraju znakomita aktorka Irena Eichlerówna. Na lotnisku przywitał ją dyrektor Teatru Polskiego Arnold Szyfman, przyjaciele i koledzy. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Na moście Poniatowskiego w Warszawie autobus uderzony przez jadącą za nim ciężarówkę całym rozpędem wpadł na barierę i zawisł jednym kolem nad Wisłą. czterdzieści osób znalazło się dosłownie o krok od śmierci. Takie są skutki nieuważnej jazdy i nieprzestrzegania przepisów ruchu kolowego. Ta wyłamana bariera niech będzie przestrogą dla lekkomyślnych kierowców. Nieraz w porcie nie ma miejsca lub statek śpieszy się w dalszą drogę, a do Gdyni przybył tylko dla uzupełnienia zapasu węgla. Wtedy podpływa do niego bunkrowiec. Przy pomocy specjalnych dźwigów uzupełnia się zapas węgla na pełnym morzu.
Po kilkugodzinnym postoju szwedzki statek Arika rusza w dalszą drogę. Szczęśliwej podróży! Jesteśmy w szpitalu. Nie ma tu wprawdzie łóżek, zastępują je małe szklane ule. Pacjentami są pszczoły, bo i one także czasem chorują. Zakład chorób pszczół przy Państwowym Instytucie Weterynaryjnym w Gorzowie. Tak brzmi oficjalna nazwa kliniki, gdzie docent doktor Stanisław Kirkor przeprowadza badania nad zakażeniem i leczeniem maleńkich pacjentów. Najczęstszą chorobą jest niestety popularny w naszych pasiekach zgnilec. Walka z nim to główny cel pracy doktora Kirkora i jego współpracowników. W Wieńcu Zdroju u stóp pasma Gór Izerskich znajduje się kolarski obóz kondycyjny, gdzie nasi sportowcy trenują do wyścigu Warszawa-Praga-Warszawa i do Tour de Pologne. Oto niektórzy zawodnicy. Pietraszewski z Łodzi. Motyka reperuje właśnie nawaloną dętkę. Wielokrotny mistrz Napierala. Napierala prowadzi trening i wyjaśnia trasę swoim kolegom. Uczestnicy obozu wzięli udział w biegu na przelaj we Wrocławiu. Trasa prowadzi z początku przez spokojne ulice miasta. Niespodzianki wynikają dopiero później. Przez klatkę nie przejedziesz, rower trzeba przenieść. Schody także forsuje się piechotą, zresztą można i zjechać. Wyścig wygrał Czyż z Łodzi przed Wandorem z Krakowa.
Jesteśmy w moskiewskim Domu Pionierów. Do kółka malarskiego przychodzą dzieci pragnące poświęcić się sztukom plastycznym. Dzieci łatwo uczą się rysunków. Każdy prawdziwy talent znajduje troskliwą i czujną opiekę pedagoga. Częstymi gośćmi u pionierów są wybitni malarze radzieccy. Przyszedł właśnie Paweł Sokołow-Skala. Każdy chciałby pokazać wielkiemu artyście swą nową, nawet niezakończoną pracę. Dziś na specjalną pochwalę zasłużyła Tania. Tysiące prac z całego kraju przysłali młodzi artyści na wystawę zorganizowaną w Moskwie. Liosza Golaszow i jego akwarela Budowa nowych domów w Moskwie. A oto ulica Wolodii Leontiewa. Rysunek uzbeckiego chłopca Salahudinowa. Kąpiące się dzieci namalowała sześcioletnia Wiera Mitina. Wystawę odwiedzają chętnie i dorośli, wybitni artyści i uczeni. Pisarz Ilja Ehrenburg, akademik Bakszejew. Te małe rysunki świadczą o wielkich talentach. Corocznie na wiosnę, od setek, a może tysięcy lat, wyruszają z Haggar na Saharze egzotyczne transporty. Na grzbiety wielblądzie laduje się bryły soli, których waga dochodzi czasem do stu kilogramów. W drodze wielblądy wielu szczepów łączą się w gigantyczną karawanę. Długa wędrówka ciągnie się tysiącami kilometrów przez pustynię. Długa wędrówka trwa miesiące i miesiące. W dwudziestym wieku obraz jakby ze starej legendy. Karawana soli.